Witam serdecznie, 18 dzień listopada, godzina 1:20. 1:20 w nocy, słuchajcie. Ja znajduję się jeszcze na parkingu. Znaczy nie, no jest środek nocy, więc... Słuchajcie, jesteśmy w Niemczech. Ja sobie właśnie tutaj robię kawę i zaraz będę ruszał. Jest poniedziałek. Wyjechałem w piątek i zaraz sobie tutaj kawkę zrobię, wezmę dwa łyki, będziemy ruszać i powiem wam, co dalej. No dobrze, moi mili, wyjeżdżamy z parkingu. Robiłem sobie drugą kawkę jeszcze. Byłem się ogarnąć w łazience. Przyszedłem, zaparzyłem sobie drugą kawkę i ruszamy. Już wam mówię, czym jest rzecz, co jest do zrobienia, słuchajcie. Wyjechałem wyjechałem z domu w piątek. Byłem w Warszawie rozładować towar, który przywiozłem z Niemiec. W Warszawie już zostałem, dlatego że mi się skończył czas pracy, a załadunek miałem, no bo tak cały dzień zeszło, bo jeszcze miałem parę rzeczy do zrobienia tutaj przy aucie. Więc od rana tam walczyłem i po południu byłem w Warszawie, się zrzuciłem i załadunek miałem <clears throat> na godzinę 8, znaczy pierwotnie był na 20 w piątek, ale no nie dałem rady tam dojechać. <clears throat> Na miejscu zrzutki wykręciłem pauzę. No i w sobotę o godzinie 1:30 wyjechałem, w nocy wyjechałem na załadunek. Na załadunku byłem o godzinie... Inaczej, wyjeżdżałem załadowany, była godzina 9:15 w sobotę. Udało mi się jeszcze tutaj przyjechać do Niemiec. I no, celowo się wbiłem do Niemiec, żeby mieć już z głowy, ale wiatr, żeby mieć już z głowy ten korek, który teraz istnieje przed granicą, bo jest potężny korek. Korek sięga aż do Orlenu. No jeszcze zatankowałem na granicy trochę i porobiłem resztę zakupów. I tu przyjechałem na ten parking, na Shella, na pierwszego Shella tutaj do Niemiec. No i co, stałem weekend i jedziemy w tej chwili. Mamy do zrobienia 2700 km, 2600 km mamy do celu, jedziemy pod Madryt.
No i to jest zadanie, które musimy wykonać, tylko że jest mały szczegół, awizacja w dokumentach jest wskazana na środę, na godzinę 9. No jest to nierealne. Nierealne jest to dlatego, że po pierwsze załadowałem nie o 20 w piątek, a załadowałem o 9 w sobotę, a po drugie nie dojechałem przez to, przez ten opóźnienie w załadunku, nie dojechałem na tyle daleko, żeby zdążyć do środy się zrzucić. W związku z tym będę dzisiaj musiał załatwiać ze spedycją przekładkę awizacji. Oj, pogoda pod zdechłym psem, powiem wam. 12 minęła. Zostało jeszcze na dychę, jakbym szedł, to 2,5 godziny mi zostały jazdy. A jestem na tutaj 81. Do szóstki się zbliżam. No i szóstkę wjedziemy, później do piątki, no i zobaczymy, jak przez te korki tam się przedostanę, bo tu widzę, że kotłuje się już w nawigacji. Nie wiem, czy to jest tylko... Nie no, opóźnienie na razie nie pokazuje, ale jest kolorowo, nie? Zobaczymy, jak to pójdzie. No będę chciał tam gdzieś może jak najbliżej tej 500 stanąć, bo 500 będziemy sobie wjeżdżać do Francji. No i jutro co? Jutro zobaczymy, jak to, kurczę, musiał albo do Jaguary nie dojdę. Bym musiał zostać tutaj na tym, na Monarsie, najdalej jak zajechać to na Monarsie, żeby na dziewiątce nie stać we Francji, bo tam jest 50% prawdopodobieństwa, że się obudzę bez paliwa, nie? Ostatnio gość przyjechał, koło mnie stanął. Pod Lyonem go spotkałem. Zjechaliśmy się na parking pod Lyonem, on wracał z Hiszpanii, stał na dziewiątce i przyjechał bez przednich lamp, bez przednich reflektorów. W Actrosie, nie? No, także tam jest wesoło, nie? Na tej dziewiątce.
A few moments later.
A już na szóstce jestem. Gdzie na szóstce, co ja mówię? Na piątce. No ale się korkuje troszkę. No to nie jest to taki korek jak ostatnio tu jechałem, co stałem tu prawie 3 godziny. I już na piątce wtedy stałem. A teraz już piątkę, no tak się trochę tam, trochę się tak zagęściło, ale to wszystko jechało, nie? A tutaj jest, gorzej wygląda w tamtą stronę, no do Frankfurtu, nie? W stronę Frankfurtu wygląda gorzej. Teraz tak, do parkingu na Baden-Baden chcę stanąć, tam mam 69 km jeszcze.
57 minut jazdy mi wylicza, żeby tam dojechać, a ja mam, zobaczcie, godzinę 20. No, powinno się udać, to bez problemu tam stanę, za godzinę będzie która 14:20, miejsca będzie opór. Będę wybierał jak w ulęgałkach. Naszła mnie, kurde, ochota na coś, po prostu coś do zjedzenia. Chcę dzisiaj sobie zrobić do jedzenia coś, co robiłem w aucie raz tylko w życiu, w ciężarówce. Tylko jeden raz w życiu przygotowywałem to w ciężarówce. Jeszcze w... Ło. A to ani nawet nie w poprzedniej firmie, tylko w pierwszej firmie, w maratonie jak pracowałem. Jak w maratonie pracowałem, to sobie przygotowałem to właśnie do jedzenia i to był jeden, jedyny raz, jak to zrobiłem. Dzisiaj sobie zrobię drugi raz. Myślę, że nie wpadniecie na to, co to jest. 7 stopni jest teraz, ale było tak... Rano to było w ogóle koło zera. W nocy. Później tam koło Würzburga w tych górach było, kurczę... W tych pagórkach było tak koło 2-3. No i tu już wjeżdżamy, kurczę, bliżej tego. Bliżej Szwajcarii, Francji, na południe Niemiec i już jest troszkę cieplej, nie? No też pora dnia jest inna, nie? Wiadomo, że wieczorem będzie znowu chłodniej. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja nie zjadę sobie wcześniej na tą stację Bruchtal. Coś ten deseń. Kurde, pokazało mi na tablicy, że ten... Przekreślona była stacja. Nie wiem, czy jest zamknięty w ogóle ten parking tam na Baden-Baden. <coughs> Czy tylko po prostu nie ma stacji benzynowej, tam nieczynna jest w remoncie, czy coś, nie wiem. W każdym razie, no, stanę chyba tutaj. To jeszcze się w 9 godzinach jazdy wyrobię, jakbym tutaj mi się udało stanąć, bo ten parking jest strasznie niedobry, bo on jest przy autostradzie, Marajki, ryjem do autostrady się stoi, no jest głośno, nie? Ale zobaczymy, no 10 minut mi zostało do dziewiątki, żeby dziewiątki nie przekroczyć, a chyba 4 km mam do tego parkingu, do tej pompy. Zobaczymy. Tak bym zrobił wtedy. A tu widzicie, z trzech pasów, z tego korka się z trzech pasów zrobiły dwa i te dwa już idą swobodnie. A w tej chwili 80 na godzinę jadę, także widzicie, że to idzie płynnie już teraz, nie? Może tu miejsca nie będzie, ty. Ja się tutaj nie zatrzymam, jak nie będzie miejsca. A ty co?
Cienko, kurde, widzę, że tu na dupach już stoją? Ale jaja. Jedź, Francuz, jedź, bo się plączesz tu pod nogami, nie? O panie. Póki co to widzę, tu jest na bogato. Tu nie ma miejsca. No to trzeba jechać dalej. Niestety trzeba ruszyć dychę. Tutaj są miejsca, ale to są krótkie bardzo. Widzicie, jak stanął w poprzek, no bo jakby stanął w rajce, to by wystawał z jednej i z drugiej, bo jest krótka strasznie rajka. No tu żeby coś było, to byłoby cudownie. Aż dziwne jest. Dziwne, że o tej porze jest zajęty cały parking. Która jest godzina? 13:30 jest. Nie wiem, czemu tak się stało. Nic, dobra, jadę dalej, znaczy na jakimś dzikusie sobie stanę. No chyba powiem wam, że dzisiaj to pobiję rekord świata, nie? Żeby mieć tyle czasu, żeby stanąć i ja mam 26 minut jazdy na dychę i ja przepierdzielę czas, bo Baden-Baden jest zamknięte. Wczoraj i dzisiaj. Jaja jak berety. Ja za 2,5 kilometra skręcam w lewo, w prawo, w stronę Paryża. No i tam będziemy musieli stanąć na tym parkingu, na którym ostatnio moi koledzy po fachu robili modły, odstawiali modły, nie? Zobaczcie, jakaś ciężarówka jeszcze stoi, no ale to ona została po prostu, nie wiem skąd, z weekendu może, no tam taki wielki parking i po prostu wzięli i zamknęli. Ciekawe czemu, czy jakaś impreza tu jest, czy co? Kurczę, no.
A few moments later.
No i pobiłem rekord świata, nie? Mówiłem, że pobiję i pobiłem. Przewaliłem tacho o jedną minutę, nie? No, słuchajcie, no nie przewidziałem tego, że parking będzie zamknięty. No była jakaś tablica, ale ona dotyczyła, moim zdaniem dotyczyła tylko stacji benzynowej, że jest nieczynna, nie? Na tych wcześniejszych. Dlatego ja nie przypuszczałem, że zamknięty będzie cały parking. <clears throat> Dlatego te wszystkie wcześniejsze były takie pełne. No a w każdym razie udało się stanąć na strefie, tutaj stoję i na taką strefę wjechałem przemysłową tutaj po drodze i stoję, nie? Także mi się wydaje, że jutro pojadę o północy. Nie wiem, jeszcze zobaczę, nic nie dzwonią do mnie z firmy, o której co i jak, czy coś przełożyli, czy nie przełożyli, ja nie mam zielonego pojęcia, nie? Co tu jest w ogóle grane. Muszę robić swoje. <clears throat> Także idę do toalety i zabieram się za obiad, a zaraz wam pokażę, co będzie na obiad dzisiaj, nie? Tu wydruk zrobiłem już, o. Wydruk zrobiony. Musimy opisać pięknie. Ej, kurde, słuchajcie, nie zrobię tego, co chciałem, nie? No nie mogę znaleźć, wiecie czego nie mogę znaleźć? Ale byłem przekonany, że mam. Powidła miałem tutaj, kurde, ale nie mam. A chciałem sobie naleśniki zrobić. Mąkę mam, wszystko mam. Mąka stoi, jajka są. No ale nie zrobię naleśników, bo nie mam tego, bo nie mam co na sucho nie będę ich jadł, nie? Także dzisiaj zjem coś innego, słuchajcie. Dobra, ja idę spać, bo muszę ruszyć w miarę szybko. Bo termin napięty.
The next day.
No cześć wam we wtorek. Po północy 15 minut ja wyjechałem właśnie z tej strefy. No i tutaj zmierzam ku autostradzie, będziemy lecieć. Słuchajcie, no sytuacja jest trochę taka niejasna dla mnie. Co najmniej, no bo niby termin jest terminem, ale no ja załadowałem się 12 godzin później, tak? A mam wrażenie, że jest ode mnie wymagane to, że ja będę tam na pierwotny termin rozładunku. No jest to niemożliwe, nie? No, tak czy inaczej już był napięty. A jeszcze dokładając 12 godzin, które straciłem przy załadunku. I fakt taki, że załadowałem się dojeżdżając nie z tego miejsca, którego miałem dojechać, tylko z Warszawy, powoduje, że ja nie jestem w stanie być tam na godzinę jutro na godzinę 9, 1800 km, nie? Jest północ w tej chwili. Także zobaczymy, no niech mi po prostu niech mi dołożą te 12 godzin.
Do awizacji na przykład, nie wiem, jest na 9, to niech dołożą mi 12 godzin, niech będzie 21 i ja mogę to rozładować, nie? Bo prawdopodobnie tak by się udało zrobić. Ale to wiecie, no to tam nie jest mój problem, znaczy problem, w sensie no jest mój problem pod takim względem, że ja teraz mam tutaj, muszę się tutaj sprężać i robić wszystko, co mogę, żeby to zrzucić, no wiadomo, tak? To nie jest na zasadzie, że ja to mam w dupie i teraz niech se robią, co chcą. No ale pewnych rzeczy, no nie dam rady przeskoczyć, nie? Ja mogę, tak jak teraz, na przykład o północy ruszyć, a nie o 4 na przykład rano, więc to są rzeczy, które robię, a to, co wyjdzie z tego, to ja nie wiem, no. Trochę jestem taki jak to powiedzieć, nie rozżalony, bo to złe słowo, ale taki trochę zdziwiony tą sytuacją całą, nie? No ale nic, no to jest jakby... Ja robię, co mam do zrobienia, no. A może tak naprawdę nie stanowi to jakiegoś większego problemu, że się przełoży. Bo też przecież sytuacje są losowe, nie? Tydzień stałem, to można było przełożyć, tak? W Walencji. A tu nie można przełożyć o 24 godziny do przodu? No co, 40 minut mi zostało jazdy, więc sobie tutaj wjadę na pauzę. Mam nadzieję, że jakoś tutaj znajdziemy miejsce. No, tutaj to nie ma co wjeżdżać w ogóle. Ciasno. Na tej części. Kurde, czyżby nie było miejsca? Czyżbym nie stanął? Ale zaraz, bo tam są jakieś miejscówy.
Nie no, to już byłem tutaj, kurde, nie? No nie wiem, no nie wiem, co zrobić. Musiałbym tutaj, kurde, sobie zjeść śniadanie. Nie chcę znowu naginać tacho, nie? Dobra, pojadę 11 km dalej jest parking. Dzikus. Dobra, pojadę na tego dzikusa, zobaczę. Za 11 km. No widzicie, nawet we Francji, ale to jest po prostu dlatego, że jest tak rano i te auta jeszcze nie wyjechały i one stoją. I kurczę, no nie ma miejsca, nie? No musiałbym cofać tam, kombinować. No byłoby miejsce, tak? Ale mówię, no za duże ryzyko jest teraz, no strasznie leje. A cofać się, wiecie, pod prąd, po tych łukach jeszcze francuskich parkingów, to mi się nie uśmiecha, nie? Tutaj będzie zaraz dzikusek taki. No 300 metrów, tak? Dobrze mówię, 300 metrów. To będzie za 14 kilometrów. Próbujemy sobie tutaj wjechać. Co? Gdzieś stanę, czy nie? No tu w rajkę cofa, widzicie? Kawczyński. Kawczyński cofa w rajkę, kurczę. Muszę poprawić sobie te spodnie. No kurczę, pieczone, no. Tu by se...
Tu by sobie stanął. Ale nie ma miejsca. Niestety. Się znowu zrobi się jakaś niewiarygodna sytuacja. Znowu trzeci dzień. Mam problem, kurde, z ogarnięciem miejsca. Ale tutaj chyba sobie stanę, już nie będę jechał dalej. Tak, tutaj sobie wjadę. Tą 45 tutaj wykręcę. Nic, trudno.